Pan Andrzej Wajda zawsze zadawał takie fundamentalne pytanie na początku produkcji każdego filmu. Po co robimy film? I odpowiedź na to pytanie, po co powstaje film, e, zawiera się w całym długim procesie developmentu, developmentu kreatywnego, który pozwala wszystkim zrozumieć, co jest istotą filmu, uniknąć błędów i przygotować dobrze całą produkcję filmową.
Podczas naszego kursu developmentu kreatywnego będziecie się uczyli, jak z pomysłu, treatmentu y, może powstać scenariusz, a później film.
Każdy producent dowie się, jak pracować nad tekstem, jak go poprawiać, jak dobrze obsadzić film i jak zrobić przygotowanie do produkcji w taki sposób, żeby zmieścić się w budżecie.
Nie możemy uciec, czy tego chcemy, czy nie, od omówienia również kwestii prawnych związanych z developmentem. To tu zabezpieczymy prawa do scenariusza, to tu zabezpieczymy to, czy do naszej koprodukcji przyjdą inwestorzy, dystrybutorzy, czy znajdziemy partnerów produkcyjnych.
Albert Einstein mówił, że logika zaprowadzi cię z punktu A do punktu B, a wyobraźnia wszędzie. Development to jest taki moment na uruchomienie wyobraźni, a następnie, co ważne, znalezienia dla tej wyobraźni odpowiedniej formy filmowej.
Więc jeśli chcesz pracować nad rozwojem projektu filmowego lub też chcesz poszerzyć swoją wiedzę o pracy producenta, a może uważasz, że warto poznać wielu ludzi z branży, to serdecznie zapraszamy do Wajda School na kurs developmentu kreatywnego.